Halo, halo, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Wojtek. Dzisiaj będę nagrywał, no powiedzmy, to nie będzie nic w stylu gry. No bo widzicie, jestem na YouTube, to jakbym grał, to raczej by było od razu w grze. Więc, no to w... film będzie pod tytułem Oglądam moje stare filmy. Moje stare filmy. Czy nie aż tak stare? No ale wiecie. I w ile wbiliście mi subskrypcji? No nie powiem ile już miesięcy, bo zobaczycie. Tu będzie dwadzieścia siedem subskrypcji. Bardzo pięknie. I ja ile nagrywam? No trzy miesiące, no to jest D B S. Dobra, my oglądamy sobie pierwszy filmik. Oczywiście nie do końca, tylko w skrócie. Wbijamy, wbijamy. Ja będę się śmiał. Od nowa.
Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Slither kropka io.
<laughs>
Więc Slither kropka io. No jeszcze nie biorę sobie jakoś i idziemy na bo Wi-Fi mam, to wam zaraz pokażę.
Jak to jest śmieszne. To jest takie śmieszne. To jest osiem łapek, cztery w dół i sto sześćdziesiąt pięć wyświetleń. I tu co jest ile? Tu są lagi, a nie bugi. X D. No to ładnie, Jakub Mikołajczyk. A jakie to śmieszne jest. Dobra, Slither kropka io dwa, ja miałam aż do pięć, Slither kropka io pięć. Co tu będzie?
Powiedzmy w drugim odcinku, bo przypadkowo usunąłem. Znaczy, witam Was bardzo serdecznie w moim powiedzmy drugim odcinku, bo przypadkowo usunąłem, znaczy normalnie usunąłem pierwszy odcinek, ale pierw wstawię pierwszy odcinek,
Znaczy przypadkowo, ale no normalnie usunąłem. No tak to musiałem powiedzieć. No. Pierw wstawię pierwszy, potem drugi i tak dalej. To jest śmieszne.
bo pierwszym się nie przywitałem, zapomniałem, a teraz się już nie zapomnę przywitać. Tak, pierw wstawię pierwszy, potem drugi. Cześć! Z tej strony Dobrze.
Nie, dobra. Jest sześć w górę, pięć w dół. No przy tych Slitheriach tak było. Dobra, nice video, but can you subscribe to my channel? Przetłumaczyłem sobie to i to jest yy, ten ładne wideo, coś tam. Wpadaj na mój kanał, zasubskrybuj mój kanał, czy jakoś tak. Dobra.
Slither trzy. To jest Slither trzy.
Ruszę trzy, pięć razy.
cztery na jeden. cztery na jeden. Dobra, od nowa, od nowa, nie jedenaście sekund. I słuchamy to.
Witam was bardzo serdecznie w moim trzecim odcinku Slither kropka i o.
Wow!
I jak zawsze ruszę trzy, pięć razy.
No pięć. Szkoda, że nie dziesięć.
dziewięć zero dwa jak zawsze. Tego pięć razy. Ślizgi pięć razy jak zawsze.
cztery w... To są cztery w górę, jeden w dół. I komentarzy zero. Dobra, Slither cztery. Bo tu chyba cisza jest. Co tu jest teraz? Bo nie wiem. Ale jeden na jeden, bo dlatego, że mnie na pewno nie było słychać. No dokładnie, na pewno, na pewno. No nie słychać, dobra. Bo Slither cztery i przechodzimy do ostatniego Slither. Co jest? No to za chwilę do was wracam. Ja już jestem. Nawet nie miałem ściszony ani nic, tylko coś mi się stało z głosem.
Ja witam was bardzo serdecznie z tej strony Potas. Dzisiaj nagrywam piąty odcinek Slither kropka i o. To jest nasz ostatni odcinek i jutro albo będzie już lepsza gierka, myślę.
No to było najlepsze, pamiętam. Jak to było. Cześć, z tej strony Potas. Chwila przerwy. Czekajcie chwilę, wybiorę sobie skina. Tak to było właśnie. I co tu jeszcze by powiedzieć do tego Slitherium? Co, gram sobie po pięć razy i takie coś było, szczerze. Dobra, to Hill Climb Racing. Już to nie gram, już to odinstalowałem.
Fajna gra, mi się ona podoba. Nie wiem. A ja witam was bardzo serdecznie z tej strony Potas. Jak mówiłem, dzisiaj będzie fajna gierka Hill Climb Racing. Bardzo fajna gra, mi się ona podoba. Nie wiem.
No mi też się podoba. To jest sześć na dwa. Nawet dobrze, nawet dobrze było. Dobra, wybiorę F T S piętnaście, to właśnie była. To jest moja gra dopiero. To jest moja gra. Tylko wtedy po tym filmiku, to była sobota, pamiętam. Jeszcze na następny dzień zachorowałem. Bardzo źle się czułem i potem chwil, dwa tygodnie, no tydzień, dwa tygodnie Special Forces Group stawiłem i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ja idę do F T S piętnaście.
Strony Potas.
O, jeszcze pamiętam. Przed, właśnie tu to właśnie nagrywałem i w telewizji oczywiście leciało, jak rozpętano drugą wojnę światową. To było genialne.
A ja was witam bardzo serdecznie z tej strony Potas. W niecodziennym nastroju, ale gram w F T S piętnaście. Bardzo fajna
Ale to było, to jest najlepsze. Cześć, z tej strony Potas. Dzisiaj będę grał w no, nietypowym nastroju w F T S piętnaście. To tak było właśnie słychać. Beznadziejnie trochę było. Ale sto czternaście wyświetleń to było bardzo dobre. dziewięć łapek w górę i dwa w dół. Ile komentarzy? Nic.
gierka.
Dobra, przechodzimy do Special Gru- Forces Group. To było właśnie po chorobie, tydzień czy dwa.
W dolnym rogu. A ja was witam bardzo serdecznie z tej strony Potas. Dzisiaj gram podróbkę C S Special Forces
Ale jak podróbkę C S A? Czemu ja to powiedziałem sobie? To nawet nie jest C S, to po pierwsze jest. Mm, nie mam nic. Chwilę pooglądamy.
Group. Jak tu widać, tak.
No, O S P widać właśnie.
Teraz wystarczy na Akacza. Nawet M cztery. Dobra, nie jest źle. Pali się.
No dobra, dobra. Przechodzimy do Draft Foot. Wtedy bardzo, bardzo chciałem być właśnie tym. Yy, bardzo chciałem FIFA grać i wtedy te drafty, co wyszły, no naprawdę bardzo zachciało mi się grać w FIFA. Przechodzimy do oglądania.
Nagrywał drafta. Cześć, z tej strony Potas osiem osiem zero dwa. Będę nagrywał draft.
Ale tak sobie, jaki kozak. Cześć, z tej strony Potas osiem osiem zero dwa. Dzisiaj będę nagrywał drafta. Już. Chyba. I pack opening, no oczywiście. I tu już bardzo się zajmowałem. Tu bardzo już lubiłem C S G O, Counter Strike Global Offensive, czy nawet C S A jeden sześć, obojętnie, ale wtedy jak na przykład oglądałem Izaka, o. Wtedy za bardzo mi się chciało case openera, tak w ogóle i potem kupiłem C S A i tak się, tak się stworzyło i teraz gram w C S G O, no.
Siemanko, z tej strony Potas osiem osiem zero dwa. Dzisiaj będę nagrywał Case Open
Ale to już inaczej było. Tam było cześć z tej strony. Tu siemka. Siemanko czy jakoś tak.
Ultimate Team. O ja.
To ładnie było. Um, cześć z tej strony. Nie, siemanko, z tej strony Potas. Dzisiaj będę nagrywał Case Opener Ultimate Team.
No to będziemy po, po prostu polować na e, dzisiaj na kosy jakieś, na Dragonora, jeśli dobijecie.
No i na kosę będziemy polować. Szkoda, że nie na kosak albo jakieś tak. Dobra, i tu przechodzimy. Nie róbcie tego w domu. Handel z milioner. Sezon drugi to jest.
Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Potas.
I tu już się pomyliłem.
Co dzisiaj będę grał w Handel z Milioner sezon drugi.
Serdecznie, nie serdecznie.
Wow. Dobra,
Sezon drugi. To było bardzo fajne, to było bardzo fajne, przyznam. A to trochę ohydne było.
wiem.
Już nawet na końcu nie chciałem tego już po prostu nagrywać, bo to było ohydne nawet. I ja dałem sobie łapkę w dół przed chwilą na pewno.
Kości pieniążki.
jedenaście komentarzy. Dobra, to było... No. Jak grałem z nim
Szczerze mówiąc, co to było?
w Pixel Gun Warfare z Thompsonem oczywiście. To jest youtuber prawdziwy. Dobra, idziemy Pixel Gun Warfare właśnie. Oto. Z nim grali, grałem sobie. Kogo bardziej było słychać niż mnie. Wiecie dlaczego? Bo on miał słuchawki, a ja nie właśnie. I tak wyszło. I potem aktu- i nowa aktualizacja wyszła, już w to bardziej nie umiałem grać. Tak to wyszło. Nie zabiłem go. Nie zabiłem. To było noob. Noobem się zachowałem teraz. No to, to było najlepsze, Thompson. Jeśli, jeśli to będziesz nagrywał, to... Yy, Wojtek, yy, znaczy Potas. Dobra, jestem Wojtek. Yy, yy, weź zaproponuj mój kanał w opisie. No to podałem kanał w opisie. Widzicie? Możecie wchodzić na kanał Thompson. Możecie dać łapkę w górę. Dziękuję. I takie coś. I teraz jest najnowsze, wyszło trzy tygodnie temu. Robię nową karierę F T S piętnaście. Mm, to blisko stówy jest. A to była chwila, chwila muzyczki. Naprawdę, to, naprawdę, no, słuchajcie sobie nawet. Kto to ogląda, to na pewno pamiętacie, jak to było.
Halo, halo, witam was
No i tak co chwilę mówię halo, halo. I tak właśnie wyszło. Ale to było Wojtek?
bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Wojtek. Dzisiaj będę
No to już było Wojtek właśnie. Ile tu komentarzy, bo nie widziałam właśnie. Jest już Dream League Soccer siedemnaście. Właściwie widziałem właśnie Wiktor. Gramy w Criticala, bo Thompson przyszedł. Dobra, tego już nie będę czytał. No dobra. Przechodźmy do rzeczy. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostaw kciuka w górę. Jeśli chcesz być na stałe z tymi, z takimi filmikami różnymi, to zostaw subskrypcję. No, no tak będę zakończył dzisiaj odcinek. Może jeszcze dzisiaj coś wstawię oprócz tego. No, to miłego oglądania. To trochę musiało zająć trzynaście, ponad dwanaście minut. Dobra. To ja się z wami żegnam. No i na razie.